Cześć wszystkim ponownie. Znowu jesteśmy z innej perspektywy, ale to wszystko dlatego, że ja to po prostu staram się wszystko wytestować, układać tutaj światło, więc tak jak Wam mówiłem, kurczę, doświadczenie żadne, ale będę walczył. I tak jak wczoraj mówiłem Wam na spacerze, trzeba wyjść troszeczkę do ludzi, tak? No, staram się, staram się troszeczkę bardziej i znowu do Was wychodzę, tak właśnie. Jak widzieliście, wczoraj zrobiliśmy nową karuzelę, była zupełnie inna niż pozostałe, bo ta się cała ruszała. Powiedzcie mi tylko jedną rzecz, bo na moim telefonie, jak przeskakuję ze slajdu na slajd, one się długo buferują. Nie wiem, czy to jest kwestia mojego internetu, czy ja po prostu coś źle zrobiłem i potrzebuję jakiegoś feedbacku. Byłbym bardzo wdzięczny. Dzisiaj już nie będzie niczego od Oli, będzie za to ode mnie. Będzie Wieczna Wojna Joe Haldemana, czyli o tym, jak żołnierze w kosmosie radzą sobie bez wojny. Jak wiadomo, pełne science fiction praktycznie polega na tym, że żołnierze się naparzają w kosmosie. A co się dzieje, jak przestają się naparzać? I o tym właśnie jest ta książka. Czy jest dobra? No jest okej, ale no, czytałem wiele innych. Ech, moje wyzwanie dalej trwa, czyli staram się przeczytać w tym roku sto książek. Teraz chyba już czytam osiemdziesiątą siódmą, ale to jest cegliszcze, bo to jest ostatnia mroczna wieża. Obiecałem sobie również w tym roku, że skończę ten cały cykl. To kurwa skończę. No. <laughs> Tyle Wam chciałem powiedzieć. Patrzcie za naszymi dzisiejszymi postami i do zobaczenia. Cześć!